Stoisz przed ciemną jaskinią, z której dobiegają jakieś kwiki. Diego mówi, że musisz tam wejść, bo tam jest mnóstwo piekielników i w ogóle Gomez będzie zadowolony. Bardzo się boisz. Diego krzyczy do ciebie perw.
Strażnik.
Smarkasz pod nosem przestraszony i mówisz mu swoje imię. Diego rozkazuje ci, żebyś szedł naprzód. Spoglądasz w ciemność i bledniesz, słysząc tajemnicze kwiki. Diego ryknął.
No naprzód. Na co się patrzysz?
Odpowiadasz więc mu, że nie wyjdziesz, bo się boisz ciemności. No i Diego znów ci przerywa, krzycząc.
Naprzód, strażnik.
Ponownie patrzysz w ciemną jaskinię. Diego pyta, że na co ty liczysz i czy on ma cię tam wepchnąć. Diego zasadza ci kopa w dupę. Wsadzasz więc głowę w ciemność. Diego krzyczy po tobie, że ogólnie ma być szybciej. Masz strasznego cykora. Dreszcze biegną ci wzdłuż kręgosłupa. Wycofujesz więc głowę. Diego mówi gniewnie, że jesteś strażnikiem i masz wejść do środka. No to tłumaczysz mu, że boisz się ciemności. Diego pyta się, czy masz 2 lata, czy 5. Mówisz mu więc, że nie ma racji, bo masz 20. No to Diego podnosi raban, że 20 lat i się boisz ciemności i wyśmiewa cię, pytając ironicznie, czy śpisz też przy świeczkach. Milczysz, nie wiedząc co powiedzieć. Diego ponownie się drze, że masz ruszać naprzód. Spoglądasz w mrok jaskini, autorytet zewnętrznego pierścienia drze się w niebogłosy, że masz włazić. Łamiącym się głosem odpowiadasz mu, że nie wejdziesz, chcesz jednak wypaść jak najbardziej miło, by ci odpuścił, więc dodajesz panie Diego. Diego wyzywa cię od dziewczyn i mówi, że masz włazić i go nie denerwować. Odpowiadasz więc, że nikogo nie denerwujesz, tylko się zwyczajnie boisz. Słyszysz szelest zbroi i nagle pojawia się Thorus. Diego tłumaczy Thorusowi, że za nic nie wejdziesz do jaskini i masz 20 lat, a ciągle się boisz ciemności. Thorus mówi, że masz iść naprzód. Mówisz więc, że nie wyjdziesz, ale nadal mając nadzieję na litość dodajesz na koniec panie Thorusie. Thorus macha ręką i mówi, żeby Diego wepchnął cię za zadek. Diego z uśmiechem odpowiada, że rozkaz. Widząc, że to już raczej koniec twojej linii obronnej, zrezygnowany oznajmiasz, że wejdziesz.
Naprzód.
Krzyczy jeszcze Diego, powoli wchodzisz w ciemność, słysząc coraz to wyraźniejsze kwiki. Zanim giniesz, słyszysz jeszcze z zewnątrz.
Torus, ty to jednak fachowiec jesteś.
A ty nazywasz się Nek. Totalny brak profitu.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.